Festiwal Misteria Paschalia to wydarzenie najwyższej międzynarodowej klasy, ogromnej rangi. Do Krakowa przyjeżdżają największe gwiazdy i chętnie podkreślają, że czują się tutaj jak w domu. To w dużej mierze zasługa państwa, wiernej publiczności. To dla nas szczęście, że jak co roku są państwo z nami.
Rozpoczynamy dzisiaj 10. edycję znakomitego festiwalu Misteria Paschalia. Pojawił się 10 lat temu, tak troszeczkę po cichutku, podporządkowany kalendarzowi Wielkiego Tygodnia. Czerpał zawsze swoją siłę z muzyki sakralnej, nie tylko polskiej, ale i europejskiej. Zawsze towarzyszyli mu najwybitniejsi wykonawcy, najwybitniejsi dyrygenci, najwybitniejsi soliści, najlepsze orkiestry. Jest, mogę to powiedzieć bez żadnej dozy przesady, festiwalem, który jest naszą chlubą. Zresztą potwierdzają to wszelkie rankingi, był kilkakrotnie uznawany za najlepszy festiwal w Polsce, festiwal roku. To zasługa tych osób, które go tworzą. Chciałem przy tej okazji bardzo serdecznie podziękować wszystkim dyrektorom Krakowskiego Biura Festiwalowego, dzięki którym on jest realizowany, pani Agnieszce Gilarskiej, pani Magdalenie Sroce, pani Izabeli Helbin. Ale przede wszystkim chciałem podziękować panu Filipowi Berkowiczowi, osobie, która tworzy ten festiwal i można powiedzieć, jest on jego dzieckiem.
Festiwal jest rozpoznawalny nie tylko w Polsce, nie tylko w Krakowie i nie tylko w Polsce, ale i za granicą. To jest zasługa nie tylko nas, Krakowskiego Biura Festiwalowego, dyrektora artystycznego, wszystkich dyrektorów, którzy ten festiwal tworzyli i wszystkich pracowników Krakowskiego Biura Festiwalowego, ale w głównej mierze również naszych partnerów. Bo to dzięki nim nasz festiwal jest na przykład promowany za granicą. I tu są duże ukłony i podziękowania dla Polskiego Radia Programu Drugiego, dla naszych sponsorów, dla firmy EDF, dla pana dyrektora Pawła Potoroczyna, dyrektora Instytutu Adama Mickiewicza, również dla naszych partnerów, takich jak Kopalnia Soli w Wieliczce. To dzięki nim ten festiwal wygląda tak, jak wygląda. I dlatego też dzisiaj postanowiliśmy ich uhonorować i pierwszy raz w historii tego festiwalu wręczyliśmy Złote Słuchacze. Panie, panowie, trudno przecenić rolę Instytutu Adama Mickiewicza dla międzynarodowej promocji festiwalu i podkreślić jego udział w budowaniu wizerunku naszego kraju za granicą. Za to zespołowi IAM-u i jego dyrekcji należą się wyrazy ogromnej wdzięczności.
Zapraszamy na scenę Pawła Potoroczyna, dyrektora Instytutu Adama Mickiewicza.
Festiwal to nie jest tylko sekwencja wydarzeń, eventów, koncertów. Podobnie jak miasto to nie jest tylko zbiór budynków. Jedno i drugie to jest marka. Co to jest marka? Marka to jest tożsamość, emocje i pewien zbiór wartości. Jeżeli zapytacie Państwo filozofa, antropologa, etnologa, kaznodzieję, co to jest kultura, to powie dokładnie to samo. Tożsamość, emocje i zbiór wartości. Chcę wierzyć, ja wiem na pewno, że te lekcje zrozumieliśmy i w Mickiewiczu, i w Krakowie. Bardzo dziękuję, ta nagroda jest dla nas wielkim zaszczytem i obiecuję współpracę w przyszłości.
To radiowej dwójce zawdzięczamy intensywną zagraniczną promocję i festiwalu i samego Krakowa.
Zapraszamy na scenę Małgorzatę Małaszko-Stasiewicz, dyrektor programu Drugiego Polskiego Radia oraz Jacka Hawryluka, zastępcę dyrektora Dwójki.
Szanowni Państwo, jeśli ktoś kiedykolwiek szukałby dowodu na idealną współpracę Krakowa z Warszawą, to właśnie festiwal Misteria Paschalia są tego najlepszym dowodem. To, co usłyszeliśmy w laudacji, to prawda. To, co powiedział dyrektor Paweł Potoroczyn o marce, o kulturze, to też prawda, ale Marki nie tworzy się od tak po prostu. To są ludzie, to są ich pasje i tutaj cudownie te pasje dziennikarzy radiowej Dwójki i wszystkich pod wodzą Filipa Berkowicza połączyli. I to połączenie daje korzyść i radiu, i Krakowowi, a przez tę symbiozę idealną słuchaczom w całej Polsce i również za granicą. Dziękując za to wyróżnienie, chciałabym właściwie złożyć życzenia, żeby te następne dziesięciolecia wiązały się z życzliwością władz, bo można robić wszystko pomimo, ale zawsze lepiej razem, i hojności sponsorów, bo tylko dzięki takiemu wsparciu możemy sięgać po gwiazdy. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Wydaje mi się, że po 10 latach najważniejsze jest to, jaką pozycję teraz ten festiwal ma na świecie. Jest uważany za jeden z najważniejszych światowych festiwali, jest rozpoznawalny za granicą, o czym świadczy 40-50 ofert koncertowych, które przychodzą, aby móc zaprezentować się na tym festiwalu każdego roku. To też przede wszystkim wspaniała publiczność. Publiczność, która pokochała muzykę dawną dzięki festiwalowi Misteria Paschalia. Publiczność, która niezwykle emocjonalnie i niezwykle żywiołowo reaguje na te propozycje, które ci artyści przywożą.
Koncert w podziemnej kaplicy Świętej Kingi jest już sam w sobie przeżyciem niezwykłym.
Trudno zatem się dziwić, że koncerty w kopalni Soli Wieliczka cieszą się tak wielkim powodzeniem. Dziś chcemy wyrazić naszą wdzięczność i szacunek za to, że tworzymy unikalną na świecie skalę festiwalowej jakości.
Zapraszamy na scenę Kajetana Dobyrna, prezesa zarządu Kopalni Soli Wieliczka oraz Mariana Leśnego, prezydenta zarządu Kopalni Soli Wieliczka, trasa turystyczna.
Połączenie takich marek dwóch jak Kopalni Soli Wieliczka, której nie trzeba przedstawiać, i takiej marki, jaką stał się Festiwal Misteria Paschalia, no już samo w sobie daje nam ten efekt wspaniały, o których pani dyrektor tutaj wspomniała. Ja serdecznie zapraszam wszystkich Państwa na sobotni koncert, bo myślę, że będzie jeszcze bardziej udany niż w ubiegłym roku. Dziękuję.
Jako prezes Elektrociepłowni Kraków, czyli EDF Kraków, chciałbym Państwa ciepło pozdrowić przede wszystkim, podziękować panu prezydentowi za docenienie naszego skromnego wkładu w realizację tego wspaniałego festiwalu i zobowiązać się do dalszego wspierania. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy.
Ta pełna sala dzisiaj i wiele twarzy moich znajomych melomanów, którzy przyjechali z całej Polski na ten dzisiejszy koncert, jest dla mnie dowodem, że festiwal Misteria Paschalia to nie jest wydarzenie tylko krakowskie, to jest wydarzenie dla całej Polski. I wielu warszawiaków zdecydowało się dzisiaj zdradzić bardzo atrakcyjną ofertę dzisiejszego wieczoru po to, żeby być tutaj i wziąć udział w tym wspaniałym koncercie. I bardzo dziękuję wszystkim, którzy przyczyniają się do tego, aby ten festiwal co roku się odbywał, a my ze swojej strony obiecujemy, że nie wycofamy się ze swojego zaangażowania finansowego, bo Misteria Paschalia to po prostu duma Polski. No to niewątpliwie jeden z najważniejszych festiwali, jeżeli nie najważniejszy, jaki organizujemy w obszarze, jak to się brzydko mówi, muzyki poważnej. Najważniejszy festiwal muzyki dawnej. Jeden z najważniejszych muzyki klasycznej i na pewno za każdym razem wielkie wydarzenie artystyczne dla wszystkich melomanów.
Bardzo zadowolony, bo jest to festiwal, który odniósł olbrzymi sukces, został uznany kilkakrotnie za najlepszy polski festiwal. On się tak narodził, powiedzmy sobie, w spokoju, w cichości, ale biorąc pod uwagę i repertuar, i wykonawców, zyskał swoją sławę. To głównie dzięki tym wszystkim ludziom, którzy go tworzyli. To głównie pan Filip Berkowicz, który jest jakby autorem całych scenariuszy, ale i też Krakowskie Biuro Festiwalowe. To jest naprawdę coś, co jest marką, którą można pokazywać na świecie. Przyszłość widzę świetlaną, bo <laughs> jak mówię, to jest taki sztandarowy produkt krakowski. Obok Sacrum Profanum to są te dwa festiwale, które no, przysparzają nam aury pięknej.